W świecie, gdzie dzieci mają swoje tajemnice, a roboty swoje algorytmy, żyją razem. Antosia i robot Chaos. On myśli za dużo, ona czasem nie myśli wcale, ale razem rozwiązują nawet największe poranne katastrofy. Dziś rano coś zniknęło, coś bardzo ważnego. Czy to tajemniczy potwór porwał tablet Antosi? A może to skarpetkowy sabotaż? Chaos wkracza do akcji. Tego dnia Antosia była wyjątkowo roztargniona. Ale Chaos, jak to Chaos, miał swój własny plan. W piękny poniedziałkowy poranek w pokoju Antosi. Zresztą, posłuchajcie sami.
Antosiu, spakowałaś tablet na zajęcia z rysowania?
Tak, mamo? No, chyba tak.
Tablet! Znaleziono nic! Brak tabletu! Alarm ignorancji!
Tak zaczęła się najbardziej chaotyczna przygoda. Przedszkolna w życiu Antosi. Chwilę później w przedszkolu.
Pani Moniko, nie mam tabletu. Może go tu zostawiłam?
Zgubiłaś? A może zostawiłaś w domu?
Skanowanie otoczenia. Wykryto lizaka. Fałszywy alarm.
Robot Chaos skanował wszystko, tylko nie to, co trzeba. Poszukiwania tabletu.
Hipoteza. Tablet zjadł potwór przedszkolny. Rozpoczynam akcję pułapka.
Chaos, ty chyba masz zwarcie.
Podejrzane oprogramowanie.
Tablet zlokalizowany.
Ej, oddaj, to mój! Mam tam Minecrafta!
Chaos, zostaw dzieciaka, serio.
Minecraft? Podejrzane oprogramowanie. Przechodzę w tryb. Analiza kodu.
Tak, to był tablet Kacpra, ale Chaos chyba serio ma zwarcie. Niestety w przedszkolu Chaos nie zdołał odnaleźć tabletu. Ciekawe, gdzie on jest?
Analiza danych z rana. Antosia kłamała.
Ej, ja nie kłamałam. Po prostu myślałam, że go spakowałam.
Robot Chaos przeprowadził rekonstrukcję wydarzeń, wirtualną.
Kilka chwil później, w łazience.
Obiekt zlokalizowany. Status. Między skarpetką a bananową skórką.
Nie wierzę. Dzięki, Chaos. Czasem jesteś nawet pomocny.
Aż sam w to nie wierzę. Chaos odnalazł tablet. Myślicie, że Antosia nauczyła się czegoś dnia dzisiejszego? Dajcie znać w komentarzach.
W sumie może warto sprawdzać, zanim powiem, że coś zrobiłam.
Zapisano. Nauczka. Antosia 1, chaos 0. Ale robot wróci silniejszy.
A jutro czeka ich jeszcze większe wyzwanie. Chaos w kuchni. Tego wieczoru Antosia nauczyła się dwóch rzeczy. Pierwsza – sprawdzać dwa razy, druga – nie zostawiać tabletu przy skarpetkach.
Zamykam dzień. Pamiętnik robota zapisany. Antosia 1, chaos 0. Mój najlepszy dzień.
No i proszę, jeden tablet, a tyle zamieszania. Przedszkole zamieniło się w centrum dowodzenia NASA. Chaos skanował wszystko, od szafki po lizaka. Antosia, jak zawsze pewna, że na pewno coś zrobiła. A tablet? Oczywiście w najbardziej logicznym miejscu, między skarpetką a bananową skórką. Ale coś się jednak udało odnaleźć. Nie tylko tablet, ale też ważną lekcję. Sprawdź, zanim powiesz. I nie zostawiaj nic przy skarpetkach. A Chaos już ładuje baterię, bo jutro rusza na kolejną misję. I ostrzegamy, tym razem to będzie kuchnia. Ciąg dalszy, bardzo chaotyczny, nastąpi. Ta. Jeżeli spodobała Ci się przygoda Antosi i Chaosa, to zostaw łapkę w górę i nie zapomnij też zasubskrybować kanału wraz z dzwoneczkiem, by nie przegapić kolejnych odcinków. Do zobaczenia wkrótce.